Cześć, witam w kolejnym odcinku, a tym razem złożymy sobie własny powerbank na podstawie takiego zestawu z eBaya, w którym mamy płytkę z przetwornicą, zabezpieczeniem oraz wyświetlaczem. Do tego mamy jeszcze taką fajną mini latarkę i do tego zestawu właściwie potrzebujemy tylko własnych akumulatorków. Zapraszam Was do oglądania. Na początek zobaczmy, co wchodzi w skład tego zestawu. Mamy tutaj obudowę dwuczęściową, jest to obudowa na zatrzaski, czyli po zamknięciu nie ma możliwości łatwego otworzenia takiej obudowy. Mamy płytkę główną, na której są dwa gniazda USB, jedno gniazdo micro USB, przycisk oraz dioda. Taką płytkę montujemy do obudowy za pomocą dołączonych dwóch śrubek i mamy tutaj również przestrzeń na akumulatorki. Ja przygotowałem sobie 4 akumulatorki połączone równolegle. Teraz przejdziemy sobie do przygotowania naszej obudowy. Na początku warto włożyć w wyznaczone miejsce przycisk. Następnie nakładamy odbłyśnik na diodę LED. Następnie wsadzamy naszą płytkę do wyznaczonych miejsc i za pomocą dołączonych śrubek mocujemy ją do obudowy. Kiedy już to zrobiliśmy, należy umieścić akumulatorki w wyznaczonym miejscu. Pamiętajcie, aby łączenie akumulatorków było jak najbardziej płaskie. Najlepiej, żeby było to łączenie zgrzewane. Jeśli nie macie dostępu do zgrzewarki, to możecie lutować takie ogniwa, tylko pamiętajcie, aby z góry i z dołu, czyli od plusa i od minusa, nie wystawała zbyt duża ilość przewodów. Jeśli tak będzie, to akumulatorki nie zmieszczą się do środka. U mnie było tak, powiedzmy, na styk, wystarczy tylko nieco dopchnąć te akumulatorki i one będą całkiem mocno tam siedzieć, nie powinny latać. I teraz wystarczy, że przylutujemy konkretne przewody, czyli w to miejsce lutujemy plus, a w to lutujemy minus. I w tym momencie powerbank jest już prawie złożony. Na początku trzeba włączyć nasz powerbank. Robimy to za pomocą przytrzymania przycisku. Teraz pokazał nam się stan baterii. Podłączę teraz telefon do gniazda 2-amperowego i teraz na wyświetlaczu widzimy, że obciążenie zostało podłączone do gniazda 2-amperowego. A teraz podłączmy coś do gniazda 1-amperowego I jak widać, również działa. Wyświetlacz gaśnie po około 20 sekundach, natomiast jeśli po 40 sekundach nie podłączymy nic, to cały powerbank się wyłączy. I jeszcze sprawdźmy sobie ten bajer, czyli latarkę. Aby uruchomić latarkę, należy szybko przycisnąć dwa razy przycisk. Latarka się zaświeciła. I teraz, aby wyłączyć tą latarkę, wystarczy raz wcisnąć krótko przycisk wyłączania. I aby wyłączyć ręcznie powerbank, wystarczy dłużej przytrzymać przycisk wyłączania. I tak oto właśnie działa ten powerbank. Jest to bardzo ciekawy zestaw. Kupiłem go za nieco ponad 3 dolary. Moim zdaniem za takiego gotowca razem z obudową to nawet jest niewielka cena i szczerze mówiąc polecam. Ok, więc teraz możemy już zamknąć nasz powerbank i oto jest on gotowy do pracy. To było już wszystko w tym krótkim filmie. Mam nadzieję, że zarówno ten powerbank, jak i film Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Nie zapomnij także subskrybować mojego kanału oraz zaznaczyć w dzwoneczku, że chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Nie zapomnij także, że możesz wesprzeć mój kanał na stronie Patronite, link w opisie. Jeszcze raz dzięki Wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!